Siemanko Wizu, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować najlepszego trapa na anarchii kropka G G. W ostatnim filmie do wygrania była wzmocniona elytra, wygrany wyświetla się na ekranie, no i proszę się zgłosić na Discorda. A dzisiaj do wygrania co każde sto łapek pięćdziesiąt koła. Wystarczy dać lajka, subika, napisać komentarz z nickiem, no i być na moim Discordzie, który jest w opisie. No to co, lecimy do odcinka. Siemka, siemka, pokazuję wam, jak zrobić trapika. Tutaj są wszystkie rzeczy potrzebne na tego trapika. Jest, tutaj mamy tyle banerów, obrazy, tam szkło, tam płotki. No, zróbcie sobie screenka, będziecie widzieli. No i co? Zaczynam go robić. Będę wam pokazywał po, po kroku. To tak, najpierw musicie y, wykopać taką dziurkę, do bedrocka najlepiej. No tam dziesięć kratek od bedrocka, żeby jeszcze miejsce na trapa było. No i co? Wylewacie sobie wodę, jak już zaczynacie go budować. No i teraz tak, wszędzie dajecie tu obrazy podwójne, no bo trochę by wam zajęło pojedynczo, no ale jak chcecie, to róbcie pojedynczo. Ja robię podwójne, bo mi się nie chce. Wszędzie tu musicie dać obrazy. Dobra, zrobiłem to wszystko. Teraz zlatuję i pokażę wam, jak zbudować dół full. Macie już full zrobiony spadek. Teraz tak, obudowujecie tu takiego boksa z obsem, stawiacie tu dripstone'a, żeby chłop jak spada, dostawał dripa. Tylko wezmę tak, to zrobię. I nie robicie to ten spadek full do bedrocka, tylko zostawiacie jeszcze miejsce na trapa. No i żebyście jeszcze wy nie dostawali, jak wy spadacie z chłopem, y, obrażenia od dripstone'a, stawiacie tutaj trzy ender chesty, zalewacie je wodą i jak, je, i określacie sobie, na, w jaką stronę musicie przyłożyć full, jakby się do ściany, spadając, żeby nie dostać obrażeń. Czyli ja muszę do tej ściany się przyłożyć, jak lecę, przykładam się do tej ściany i jestem w ender chestach i nie dostaję w ogóle tego damage'a od dripstone'a. Co, ro-, robię tu full to, robię trapa, wam pokazuję, robię full te pomieszczenie. Zobaczcie sobie, jakie robię. Tory, stawiam tu sobie banery. Powiększę w ogóle to pomieszczenie, bo jest za małe. Stawiamy tu obrazy wszędzie. Najlepiej pojedyncze, jak dacie radę, bo będzie szybciej rozwalał chłop. Postawiłem tu wszędzie obrazy. No to już jest gotowe w sumie, powiedzmy. To już jest full gotowe. Jeszcze tylko tu podmienię obsydian, żeby tam miał gorzej do wycykania. No i teraz wam pokazuję, jak zrobić trapika. A, i jeszcze zapomniałem o najważniejszym. O trapdorze zapomniałem. Trapdora stawiam około gdzieś tu. To najlepiej dla mnie jest trapdoor położony. I se tutaj jeszcze dam drzwi Żeby tak było, no jest git. Dobra, i pokażę wam, jak zrobić tego trapa. Zależy też, na ile osób trapujecie, no ale pokażę wam na jedną osobę, jak trapować. No taki dobry trapik, y, ciężki do wyjścia. No co, musicie zostawić miejsce w bedrocku, musi być tutaj trzy kratki miejsca, nawet i cztery takie kratki miejsca muszą być. Tu musi być jedna wolna kratka. No i zaraz wam pokażę, dlaczego to ma tak być. Sobie podmienię wszystko na obsydian. Ja podmieniłem sobie tu full z obsydianu. Mm. Nie wiem, czy banerów mi starczy. Starczy mi, dobra. Teraz tak. Stawiam tu se wszędzie też obrazy pojedyncze, żeby nie wycykał mi łatwo z trapa. Stawiam sobie tu baner, stawiam drugi na niego. I to klecę do full dołu trapa. Powolutku. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Zmienię trochę pozycję, żeby było ciężej do wycykania chłopowi. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Mhm. Tutaj wszędzie obrazy. Oj. Cyk. Tutaj jeszcze jeden baner wejdzie. Czyli nawet i wyżej wejdzie. Cyk. No już zostałem tu już miejsce. Teraz tak. Macie tu już zrobioną tą całą spadkę. Ja tu stawiam sobie zawsze trzy dźwignie. Tak zawsze robię. I tu teraz stawiacie tu szkło. Stawiacie tu szkło. Stawiacie tu se trapdora. Tutaj na dół trapdoor. Yy, płotek. Tutaj kobłęba. Tutaj szyba. I tu śnieg. Jeszcze sobie uzupełnię to full obrazami. Cyk, cyk. No i tu wylewacie wodę. A tu stawiacie baner. No i teraz tylko musicie wagoniki spuścić. No i tyle, no i oto polega na tym, że, że ta woda i ten śnieg i tu jest. Jak chłop już dokopie się do baneru, rozwala baner, wpycha go w ten śnieg. Yy, teraz ja mam, jak macie głębinowego wędrowca, to jest łatwiej wyjść, ale jak, patrzcie, ja mam nie mam głębinowego wędrowca i ja full naciskam W, próbuję stąd wyjść i patrzcie, jak ja jestem tutaj i nie mogę dalej stąd wyjść. To jest bardzo mocne. Yy, tylko no jak się ma głębinowego wędrowca, to trochę szybciej się wychodzi. No ale jak nie macie po prostu, yy, macie jeszcze kolegę, no to kolega może tu blokować, knokać do tego. <coughs> I chłop się będzie bugował tutaj w tym. I co, jeszcze spuszczam tutaj wagoniki, spuszczę, pokażę wam. No i tyle, no. O, patrzcie, nawet wam pokażę. Lecicie, lecicie, przysyłam się do ściany. No i wpadam do tego, nie dostaję damage'a od dripstone'a, a chłop dostaje. Cyk, cyk, wagoniki lecą. No i trap jest gotowy. No i tyle.